Niedługo wrócę. Bądź grzeczny, dobrze? Pa! Jak ona śmie mnie tu zostawiać? Musi ponieść konsekwencje tej zdrady. Papa, poduszko. Lecisz, koleś. Narka! Co tu się stało? Nie było mnie tylko dwie godziny. Miałeś być grzeczny. Dziewięćdziesiąt dziewięć, sto. Gotowe. Wszystko jest idealnie. O, wróciłaś wreszcie. Uff, jakoś się udało. No leć, Duduś. O nie, brudne łapki! Nie! Nie mam gdzie uciec! Duduś, nie wolno! No to sobie wyszłam. Spójrz, co on narobił! Przepraszam, Ewa. Musi być na to jakiś sposób. A, już wiem. Wystarczy odciąć końcówkę balona i nałożyć go na łapkę pupila. Proszę, kto jest taką grzeczną psinką? Teraz można serwować przytulasy bez obaw, a przy tym wyglądają słodko, co nie? Pora na pieską ucztę. Pimpuś? Gdzie on się podział? Chyba się ukrył. Gdzie jesteś, maluszku? Tutaj go nie ma. Czyżby znowu pod stertą prania? Pewnie bawi się na zewnątrz. Nie. Gdzie ten Pimpuś się schował? Czy ja widzę futerkowy trop? Wiedzie wprost do tej szafki. Jesteś tam? Aha! Pimpuś! Wiedziałam! Utknąłeś tam, biedaku? Prawie byś przegapił swoją ulubioną porę dnia. Wsypałam ci też parę smakołyków. Och! O! Ile tu kłaczków! Pimpuś, twoje włosy są dosłownie wszędzie. Nawet na moim ubraniu. Jak mi to wytłumaczysz? Wracaj, Pimpuś! Trzeba cię porządnie wyczesać. Skąd wziąłeś tyle futerka? Uch. Patrz, ile tego jest! Chyba muszę kupić nową szczotkę. Albo po prostu ulepszę tę. Załóżcie kawałek pończochy na szczotkę.
I przebijcie przez nią igiełki. Kiedy już skończycie czesać pupilka, wystarczy zdjąć ją razem z włosami. Jak nowa! Pora na tulaski bez kłaczków. Mój kochany futrzaczek. Mogłabym to oglądać cały dzień, ale co Duduś będzie wtedy robił? Co chcesz porobić, mały? O, pewnie chciałbyś się pobawić, co? Patrz, co mam! Łap! Nie? Znudziła ci się ta zabawka? A co powiesz na tę? Twoja ulubiona piłeczka. Nie chcesz? Chyba sama zaraz złapię doła. Jedyne, co go rusza, to te smakołyki, co nie, Duduś? Ale wiem już, co zrobię. Duduś uwielbia przysmaki, szczególnie w parze z piłeczką. Wytnijcie otwór w piłce, ściśnijcie, a następnie włóżcie tam parę pysznych przekąsek. To go powinno zająć na jakiś czas. Gotowe! Patrz, co tu dla ciebie mam! Łap! Działa! Pewnie poczuł te smakołyki. Będzie miał teraz jakieś zajęcie. Chyba mu się spodobało. To zadanie jest trudniejsze niż myślałam. Co tam, Kicia? Nie skaczemy na książki, okej? Frania, zostaw moje podręczniki, dobrze? No niemożliwe. Och, Frania! Słodziaku jeden. Poprzytulamy się później, okej? Idź poleżeć na kocyku. Do później. I zostań tu, dobrze? Mam sobie iść? Dobra. Wreszcie trochę spokoju. Och, już chyba wiem. Ach, co się stało? Frania? Frania? O nie, zostawiłam ją za drzwiami. Frania, gdzie jesteś, mała? O nie! A co, jeśli uciekła z domu? Muszę ją znaleźć. Widziałaś moją kotkę? Dzięki. Cześć, widziałeś może tego kota? Nie. Hej, poznajesz tę kicie? Nie, moja jest szara. Dzięki. Tęsknię za tą pieszczoszką. Ona pewnie za mną też. Kochana moja.
Ashley? Ciekawe, z czym dzwoni. Halo? Znalazłaś ją? Och, masz moją kicię! Dzięki, że się nią zajęłaś. Zabieram cię z powrotem. Dziękuję, kochana. Wracamy do domku, co? Na wszelki wypadek możecie użyć gorącego kleju, aby wykonać przywieszkę do obroży. Zapiszcie na niej swój numer i przykryjcie całość gorącym klejem. Przyciśnijcie woskowanym papierem. Jak już wyschnie, obetnijcie niepotrzebne brzegi i voilà! Przywieszka gotowa! Teraz już mi się nie zagubisz. Ciekawe, ile miałaś przygód. Nie będziesz już anonimowa. Kocham cię. Och, to wszystko, co mam? To raczej nie wystarczy. Muszę znaleźć pracę. Mogę się opiekować psiakami. I tak nie mam większego wyboru. Lepiej od razu się zgłoszę. Ale się denerwuję. Żeby tylko nie gryzł. Dzień dobry. Przyszłam zaopiekować się psem. O, hej, maluszku. Jest całym moim szczęściem. Proszę o niego dbać. O, będziemy się świetnie bawić. Wrócę za godzinę. To twoja zapłata. Dziękuję. A ty bądź grzeczny, potworku mały. Pa, pa. Do później. To co chcesz porobić? Jaki ty jesteś śliczny. Ta fryzura pasuje ci idealnie. Ślicznie. I tak się właśnie tańczy walca. Nawet nie było im dane się pożegnać. Och, no już, już. O, chyba pancia dzwoni. Hej, kochana, utknęłam w pracy. Wyślesz mi zdjęcie, proszę? Jasne, już wysyłam. Łup! Uśmiech! Możesz się obrócić do kamery? Och, tak nie! Nie wyślę jej czegoś takiego. O, idealna mordka na selfie. Nie ruszaj się! Czekaj! Nie! Niebywałe. Pieski lubią ser, prawda? Już wiem. Tutaj! Widzisz? Jest! Udało się! O, wygląda na przeszczęśliwego. Dobry piesek. A to w nagrodę.
Przebieracie już nogami, by przetestować te sztuczki ze swoimi pupilami? Dajcie znać, jak wam poszło. Nie zapomnijcie przesłać tego filmiku swoim znajomym. Już obejrzane? Subskrybujcie nasz kanał, by nie ominęły was żadne nowości.